Siema miśki, tutaj Maverick. Po raz kolejny gramy w Thiefa. Miałem dzisiaj nie grać, ale sobie myślę... Ach, nagram w sumie, bo jakoś tak zatrzymywać się, bo tutaj to nie jest dobrze, a zanim ja to kurde wyślę, to masakra. Jakbym to miał wysłać w domu, to była masakra. Dobrze, że w pracy mam dobrego neta, nie mówcie nikomu. Ale spoko, robię przed pracą.
The general wanted that ring, all right.
Dobra, coś tu się świeci, pamiętacie?
What was that about?
Ostatnio było, że gościu zabił, znaczy jakiś generał zabił typa jakiegoś
I'm not even going. Nose out, doesn't get slit.
Still, don't see many bodies with rings until then.
i wyciął z drugiego typa z Ku Klux Klanu coś, coś z brzucha, jakiś, nie wiem co to kurwa było.
Hey, you don't suppose we, uh, we should be checking for, um, you know, cock rings and stuff, do you?
Cock rings, oh fuck.
It's a ring for, you know, the gentleman's finger.
For cock.
Are you winding me up?
No, no.
Jezu, o czym oni pierdolą?
No, some people have stuff like that. Well, the rich, anyhow. Didn't you know? Helps with getting it up or something.
Ale będzie jazda.
My brother, Daniel, knew a blossom.
<laughs> Już widzę, gdzie panowie wlatujecie.
He said if you were in a pinch, you could use pig gut, tied in a knot.
I'm here with my hands on a dead man's arm.
Biję ich. Dobra, ten jest nasz. A niech leży tutaj na razie. Czy ja mogę gdzieś tutaj... A, widzicie jak fajnie jest? Specjalnie gnoję... Ej, prze... No! Ej. Cock ring. No! Weź to. Boże, trupy. Spacja. Butelka. Ja chyba mam butelki. Ue!
So hungry.
Ktoś mówił, że jest głodny. O kurwa, zapomniałem. Stoper. Eee, dobra. Popatrzę na zegarek. Kiedy ja mam skończyć? Nie wiem. Nie ma chuja we wsi, żebym ich tak zostawił. Dzień dobry.
Get that freaking song out of
Q, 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 Q. Q. <laughs> O kurwa, nie trafiłem gnoja. Puszczaj, puszczaj. Eee, dobra. Trzeba trzymać Q, to jest irytujące. A, kurwa mać! Spieprzaj, dziadu. No co ty, kurwa mać? V, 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 V! Bigo! A, nie to, nie to, a, nie to. Kurwa, jakim cudem, co za idiotyzm, kto wymyślił, kurwa, żeby ry jako bicie, to jest po prostu, jak nacisnąłem lewym, to zacząłem strzelać. Dobra, trochę spanikowałem tak naprawdę. <laughs> O, panowie, panowie. Dzień dobry.
<laughs> O kurwa! O masakra, to było gorsze niż rzucenie do ognia. O masakra, muszę drugiego. Ej! O, muszę drugiego. Kurwa, zajebiste. Tam jeszcze gnębi ten, <laughs> to ciało. Da rady wyżej? <laughs> Jakie połamane te nogi. Dobra, drugi. Bam. Jej! Dobra, następny.
It's coming loose.
Ale jestem masochistą. Jakoś mi się nie podoba, że ci ludzie tutaj wrzucali ciała do ognia. No, chyba że chcieli jakąś chorobę. <laughs> Ups. Uuu. On tańczy, on tańczy, on stepuje! <laughs> On stepuje! <laughs> O, oh, fuck. O, dzień dobry. On jeszcze żyje. Wiedziałem, wiedziałem. Dobra, e, idziemy dalej. <laughs> Sorry za to. Masakra. Idziemy dalej. Bierzemy wszystkie rzeczy, kradniemy. To był cock ring. Zobaczmy, co tam jest.
The ring. Too much to hope that he cleaned it, I suppose.
Niezła łysa pała. Dobra. Po, po cholerę mu ten pierścionek, nie wiem. Dobra. Chcemy tu wleźć, ale jak? Miejsce na klucz nie ma. A, już widzę. Powolutku, po cichutku. Dzisiaj postaram się tylko nagrać dwadzieścia minut. Tylko kurwa, kiedy ja muszę skończyć? czterdzieści. W sumie o dwudziestej pierwszej. Mniej więcej. Jakbyście nie wiedzieli, to jest godzina dwudziesta czterdzieści sześć, jak to nagrywam.
That's a small bottle. Another of the Baron's improvements, perhaps. It'll crack up any other.
Cóż to jest? Silver ring from... O, serio? O! A, o! O kurwa! A to oszuści jebani. Ehm, do góry? Góry, w dół, lewo, prawo. Uuu. Jak to... A, czekajcie, zrobimy tak. Ej, ja tego nie... Serio? Tak, do góry. To zrobimy tak. Ja nacisnąłem mniej razy. Kurwa, jest tak późno, ja lekko po alkoholu, a tutaj takie rzeczy mi odpierdalają. To chyba będzie nie z tej strony. Jasne, że będzie to z tej strony.
Okej, teraz to będzie... Uuu, lipa. Dobra, zjebałem. To musi być... Tak. O! <laughs> Serio? Fuck!
Nobles never miss an opportunity to admire their own best.
Co teraz? O, pieniążki, pieniążki. dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć plus nasz cock ring. Mm, jakiś taki mało ładny. A, to ten! Green Lantern! To ten typu, co przedtem tak przycisnął... O, o. O, strzelił do mnie. I co? Ja nic nie mam robić? Dobra, zamknąłem i spierdalam.
Door open!
Get this door open. Jeszcze nie ukradłem wszystkiego, kurwa. Thief, ha, ha, ha.
I have a ring and a
Dobra, to bierzemy ten.
but it's not open.
Spierdalamy. Skąd on wie, że jestem thiefem? A nie jestem na przykład assassin? Dawaj, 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 dawaj. Tyk. Coś mi się wydaje, że szybko tutaj nie wpadną. W ogóle postaram się zrobić w ten weekend y, jakąś serię Banished, ale nie wiem, jak to będzie, ponieważ to jest strasznie, strasznie długa rozgrywka, a wy nie możecie wytrzymać nawet jedenastu minut przy gameplayu.
Better off out here.
I'll You owe me, Bleeker.
Dobra, będziemy spierdalać. Serio? <gasps> Ups.
Worn out.
Ale ci w ryj zaraz jebnę. Masz szmato. Gdzie drugi? Co tam się stało? Co się stało? Jeb, kurwa. Jak go położył? No dobra, dobra, nie będziemy go bić. Ciekawe, czy ma jakąś kasę na sobie. Nie ma. Jak podniesiecie typa, to podnosicie też jego kasę.
Night's going on.
Nie tam, dobra, trzeba będzie tutaj. Świeczki! Mógłby to szybciej robić, nie?
Furnace is the hardest work of the year.
Dawaj, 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 dawaj! Ej, no chyba mnie nie widziałeś.
You're hurt.
O, chyba mnie widziałeś. Cicho, nikogo nie ma.
Can't hide from me!
Fuck. Dawaj. I w łeb. Teraz. To jest znacznie, znacznie za długie to Q. Naprawdę. Dobra, weźmiemy typa. Jebniemy nim tutaj. O, a co tutaj jest? A, zwykłe przejście. A, takie łatwe, kto by tędy chodził, kurwa. Dobra, idziemy dalej. Lecim na Szczecin.
Yy, widzę tu, tu i pewnie do góry. Tylko jakim cudem ja tam wlezę? Na pewno nie tędy. A, mam zaznaczone. To już trochę ułatwili.
Sounds like the general's men finally found the switch.
Jestem jak Spider-Man. Tylko że nie do końca. E, E, tak? Ej, było E? X? X. Jakim? Przypomina mi się, że to było E. Dałbym sobie... No dobra, może nie sobie, ale sąsiadowi rękę obciąć.
Stolen something from the general.
O, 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 to było nieplanowane.
Yes, sir. Right away.
To było nieplanowane. Oni mnie widzą, czy co oni robią?
Sir!
Nie widzą mnie, ale mnie zobaczą, jak ten gnój tu przyjdzie. Jakiś ser, debilu. O! <laughs> Take down, motherfucker! Ten mnie nie widzi, tego mogę jebnąć. Napierdalają w ten... O, idzie tam jeszcze jeden. Szczerze mówiąc, ja powinienem tutaj się skradać i uciekać, a nie mordować wszystkich. Znaczy, może ja tam nie morduję, ale... Jakie? Glut arrows? Jaki glut? Glut arrows? Co to było? Siódemka. A, taki arrows. Szóstka, dobra, szóstka. Bylebym trafił. Jest. Dawaj, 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 dawaj. Take down. I w ryj. A, w tył głowy. Throw body, everybody. <laughs> Jest, jak oni podają. Dobra, woda, szóstka. Szóstka, ostatnia szóstka. Fuck. Mogłem wziąć więcej wody. Dobra. Świeczki. Więc panowie, tak naprawdę to chciałem wam podziękować za, za łapki w górę i za oglądanie moich filmików. Naprawdę wielkie dzięki. Nie spodziewałem się, że, że spodoba wam się w ogóle ta gra. I że w ogóle znajdziecie mój kanał tak naprawdę. I dzięki za, za te komenty, mimo iż dwa, czy tam cztery, nieważne, od dwóch gości.
It's a wall a good time.
Ale wielki, wielkie dzięki naprawdę i aż mi się robi miło na duchu, jak ktoś tam oglądnie i coś jeszcze skomentuje do mojego filmu. Więc no cóż, na dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że czekacie z niecierpliwością na Banished, bo zrobię nowe miasto i zobaczymy, jak to będzie. I do zobaczenia następnym razem.